Jak co roku o tej porze, wchodząc w świąteczny nastrój, czarneńskie związki i stowarzyszenia organizują spotkania opłatkowe dla swoich członków oraz przyjaciół i sympatyków. ósmego grudnia w restauracji Klubowa spotkali się czarneńscy diabetycy.
Szanowni koledzy, koleżanki, zaproszeni goście. Podsumowując miniony rok naszej działalności Polskiego Stowarzyszenia Diabetyków w Czarnem, uważam, że wszystkie zadania, jakie mieliśmy opracowane w planach pracy i działalności, zostały wykonane w dwa tysiące szesnastym roku. To dzięki zarządowi koła P S D w Czarnem, ale i waszej członkowie pełnej poświęcenia pracy i determinacji w dążeniu do celu tak wiele udało nam się w tym roku osiągnąć. Bardzo szczerze za to dziękuję. Zorganizowaliśmy wiele wycieczek integracyjno-rehabilitacyjno-szkoleniowych, jak chociażby Kartuzy, Ziemia Kaszubska, Sanktuarium Maryjne w Sianowie, Targi Diabetologiczne w Toruniu, Mielno wycieczka, Darłowo wycieczka, Brzyzy Kiszewskie z par-, parkiem etnograficznym. Wyjazd przede wszystkim rehabilitacyjno-integracyjno-szkoleniowy dla trzydziestu osób tutaj, e, niedaleko w naszym tutaj, e, eleganckim kurorcie, jakim jest Powiatowy Zakład Rehabilitacji. Za to, że się udało, bardzo szeroko i szczerze dziękuję oraz to, że wyście zechcieli uczestniczyć. Bo jakbyście nie chcieli, to tego turnusu by nie było. Myślę, że każdy, kto był, a było i wesoło, i szkoleniowo, także bardzo Wam serdecznie dziękuję. To dzięki wsparciu naszych przyjaciół samorządowych mogliśmy spełnić nasze opracowane plany pracy i zamierzenia. Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia składam najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, miłości i dobroci. Niechaj nadchodzące święta będą dla Was niezapomnianym czasem, spędzonym bez pośpiechu, trosk i zmartwień. Życzę, aby odbyły się one w spokoju, radości, wśród rodziny, przyjaciół oraz wszystkich bliskich Wam osób. Wraz z nadchodzącym Nowym Rokiem dwa tysiące siedemnastym Życzę dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i niech spełnią się najskrytsze wasze marzenia.
Także ja jestem Państwu wdzięczny w imieniu władz samorządowych, że potraficie działać na rzecz stowarzyszenia, potraficie korzystać także z Centrum Rehabilitacji. Nie ukrywam, że kilka zdjęć było zamieszczonych i widziałem, jak świetnie się bawiliście, także na pewno zachęcam pozostałe osoby, które z tego nie skorzystały. Życzę Państwu dalszej, owocnej działalności w dwa tysiące siedemnastym już roku, który zbliża się wielkimi krokami. Życzę oczywiście zdrowia i niepoddawania się.
Mam kolejny raz możliwość uczestniczenia w Wigilii tutaj u Państwa. No przede wszystkim no, chciałbym Wam złożyć wszystkim Państwu życzenia świąteczne i noworoczne.
Gabrysiu, oddech będzie.
Tak myślę, co, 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 cóż Państwu można najlepiej pożyczyć. Tak przyszło mi do głowy, że mniej cukru, więcej zdrowia. Zbliża się też, też nowy rok i pewnie każdy z nas sobie by życzył, żeby był on lepszy od tego, co mija, lepszy od, od, od każdego poprzedniego i tego sobie Państwu, Panie Rysiu, życzę raz jeszcze wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dobra, dziękuję za dziękuję. No. No, ty na końcu najwięcej. No. No. Panie Boże, pobłogosław te dary, które spożywać mamy przy tak świątecznym, wigilijnym stole. ZUS co prawda chce, żebyśmy jak najszybciej skończyli nasze renty i emerytury, dlatego są różne plany, ale my jako ten się spotykamy, opowiadamy sobie wspólnie, jak się wyedukować, żeby ten ZUS wykiwać i dłużej żył. Także wszystkiego, wszystkiego najlepszego.